Dzień dobry. Pewnie wiele osób już rozmyśla o wakacjach, o cieple, o plażach i taką ładną plażę, taką z naszych marzeń, a może na taką, jaką się udamy, sobie narysujemy. Słuchajcie, zrobimy na początku horyzont naszego morza, czy też oceanu. Później popatrzcie, robimy taki łuk. Po co ten łuk? Ponieważ tu będzie ten ocean, który możemy sobie tak troszeczkę takimi kreskami zaznaczyć. O, widzicie? Sugeruje to, że jest woda. No i teraz ta część to będzie plaża. Ale żeby nie była taka pusta, możemy gdzieś w tle zrobić, że są jakieś delikatne góry, które tam o, daleko majaczą na horyzoncie, aż wchodzą gdzieś do naszej wody, do oceanu. Bardzo chyba taka dobra rzecz i podobająca się to są, słuchajcie, palmy. Więc słuchajcie, robimy sobie w taki sposób, widzicie, takim jakby zygzaczkiem, pień palmy jednej, którą będziemy później dekorowali jej piękną tutaj zieloną koroną. Żeby nie była samotna, możemy zrobić o taką palmę. Często to widać na jakichś różnych obrazkach czy zdjęciach bardziej wygiętą, która bardziej tak wychodzi na morze, dekorując i robiąc wspaniały widok. Koło nich oczywiście jakieś krzaczki, zarośla, mogą być kamyczki, może być jakaś muszelka, o taka pozwijana, słońce. No i słuchajcie, ptaszki, które latają. No krajobraz powiedzmy jak z bajki, żebym nie powiedział jak z fototapety. Ale słuchajcie, w ten sposób myślę, że możemy sobie wyobrazić naszą podróż w jakieś ciepłe, piękne miejsce, w którym życzę Wam wspaniałych wakacji.